Hejka, hejka, z tej strony Jaro, znowu się widzimy. Dzisiaj wtorek, poranny spacerek z moim pieskiem, 3 grudnia. Mam fajny temacik, więc postanowiłem na spacerku coś nagrać. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć o przedłużonym poście dwudniowym, czyli post 48-godzinny do maksymalnie 60 godzin. Czyli taki króciutki, dwudniowy post. Jakie benefity można dzięki niemu osiągnąć? Ale na wstępie bardzo ważna rzecz. Taki post 48-godzinny do 60 maksymalnie stosuje się na przemian z całym tygodniem normalnego jedzenia. Nie mam tu na myśli tego, że raz w tygodniu można go robić, tylko po jego zakończeniu musi być minimum 7 dni. 7 dni normalnego jedzenia, czyli należy być na zerowym bilansie energetycznym bądź najlepiej na delikatnej nadwyżce. Taki pościg chroni zdrowe komórki przed uszkodzeniami, a komórki nowotworowe ma na nich taki wpływ, że powoduje ich obumieranie. No i co najważniejsze, już taki post krótki powoduje namnażanie komórek macierzystych. Zobaczcie sobie, ile kosztuje kuracja komórkami macierzystymi. Tu macie to za darmo. Także regeneruje komórki macierzyste, ale słuchajcie, hit. Po takim 48 do 60-godzinnym poście ciała ketonowe wzrastają aż dziewięciokrotnie. To jest niesamowite. Namnażanie komórek w wątrobie zwiększa się dziesięciokrotnie, a słuchajcie, dziesięciokrotnie spada też poziom insuliny. O 40% spada glukoza w organizmie, a aż o 45% spada IGF-1, czyli czynnik wzrostu. Tak, dla przypomnienia, IGF-1 obok insuliny i glukozy to są jedne z głównych czynników prowadzących do patologii organizmu, czyli generalnie do rozwoju większości chorób cywilizacyjnych, również tych nowotworowych. Więc na pewno warto od czasu do czasu, aby ten organizm nasz kochany Zresetować, przywrócić go do funkcjonowania, oczyścić. No widzicie, taki dwudniowy post, czyli 48 do 60 godzin już daje świetne efekty. Wcale nie trzeba pościć długo, stosować głodówki leczniczej, czyli takiej 10-20-dniowej. Na pewno nie każdy też powinien taką głodówkę długą robić. Patrzcie, ile macie benefitów z takiego postu 48 godzin. Taki pościg o czasie, o którym wspomniałem, tworzy już ogromny deficyt. W tym czasie prawdopodobnie spadnie około 1 kg tkanki tłuszczowej. Dlatego, jeżeli ktoś jest szczupły, na pewno musi wziąć to pod uwagę w tych kolejnych dniach odbudowy po tym poście, czyli po prostu mieć taką nadwyżkę, żeby to uzupełnić. Oczywiście grubasy, czy też osoby z delikatną nadwagą, póki taką mają, nie muszą się tym przejmować. Po prostu upieką dwie pieczenie przy jednym ogniu, trochę sobie schudną i poprawią swoje ciało w sensie jego składu. Po prostu zrobią sobie fajną rekompozycję ciała, sylwetki. Aby przygotować się do czegoś takiego, najlepiej przed tym postem być na żywieniu niskowęglowodanowym, czyli na low carbie, keto, karniworze. No i oczywiście należy też uzupełnić elektrolity, jeśli mamy ich niedobory, ponieważ na tym poście one będą jeszcze uszczuplone. No i co najważniejsze, na tym pościku 48 do 60 godzin pijemy wodę i właśnie spożywamy elektrolity, czyli sód, magnez i potas. Dobra, ja już kończę. Pospaceruję sobie jeszcze godzinę z pieskiem. Taki miałem plan. Dzisiaj mam jeszcze dzień wolny od pracy, także na pewno go wykorzystam. Myślę, koło 2 godzin spaceru dzisiaj wpadnie. Na trening dzisiaj nie idę. Co kochani, ja wam życzę miłego dzionka jak zwykle. Trzymajcie się zdrowo, sportowo, karniworowo. Czasami róbcie sobie przerwy od jedzenia. Trzymanko. Ale piękna jesień.
Za 3 tygodnie mamy już zimę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Spaceruję sobie moim ulubionym laskiem w okolicy mojego domu. Nigdzie daleko nie muszę odchodzić. Jest tu pięknie, naprawdę o każdej porze roku. Często Was tu zabieram na swoich wideoblogach. Ja coś zawsze powiem, Nevada skorzysta. Także naprawdę jest fajnie.